Witajcie kochani bardzo, bardzo serdecznie. Marzec to najlepszy czas na przycinanie hortensji bukietowych. Te moje hortensje są młodziutkie, ja je posadziłam w ubiegłym roku i teraz pokażę, jak je przycinam. Czyli najpierw wycinam te pędy, które są takie delikatne i wiotkie. No, kilka tutaj się znalazło. O, ten jest taki wiotki. Ten również zostawiam takie sztywne i grubsze. Oj, akurat wzmaga się wiaterek, ale chciałam wykorzystać tę pogodę, ponieważ wszelakie prace przycinające wykonujemy w suchy i pogodny dzień. Ten wiatr też nie jest zły, bowiem te przycięte pędy będą szybciej obsychały. I teraz jak robimy na wysokość. W sumie można liczyć pąki, ale ja się w to nie bawię. Przycinam tak na około 20 centymetrów. Bezpośrednio nad pąkiem. Oczywiście tniemy na skos czystym sekatorem. Konkretnie. I zobaczcie, jak teraz wygląda ta hortensja. Nie jest zbyt imponująca, ale nie ma się o co martwić, bowiem hortensje bukietowe kwitną na pędach tegorocznych. Więc jeżeli je obetniemy, tak jak tutaj pokazałam, to one pięknie się rozkrzewią i na pędach tegorocznych wypuszczą pąki kwiatowe. Oczywiście przyszła moja asystentka, musiała się przywitać. Tak, ale tutaj się przywitaj do kamery, a nie tyłem. Proszę bardzo, jest Migocia, moja asystentka, kochana, kochana, tak przychodzi, tak, tak. Co maleńka, co malutka. Jak zwykle wyczuła kamerę, więc musiała się tutaj troszeczkę powdzięczyć. I właśnie w taki sposób tniemy hortensje bukietowe za pomocą psa. Zresztą tak jak wszystko tutaj. A to możemy sobie wykorzystać do ozdób, do zrobienia suchych bukietów, do różnych wianków. Ja tych zeschniętych kwiatów nie wycinam zimą, bo ja bardzo lubię, jak one są na krzewie i zimą ozdabiają ogród. Teraz pokażę to dokładniej z bliska. Więc To jest gruby pęd. Ja sobie go przytnę tak na około 20 cm nad pąkiem. Tutaj mam takie słabe gałązki, więc niepotrzebne one tutaj są. Zostawiam tylko te grubsze. Tu jest taka cienka i się krzyżuje zresztą z tą. Też ważne, żeby one się nie krzyżowały. Tu jest taka cieniutka, też mi jest niepotrzebna. Tą też wytnę, bowiem się krzyżuje z tą i będą się nawzajem zasłaniać, bo to jest też ważne, żeby one w środku tutaj się nie zasłaniały, bo nie będzie dochodziło światło i nie będą się odpowiednio rozwijały kwiaty. O tak około pół centymetra nad pąkiem. Tu takie delikatne, rachityczne. Pozbywam się ich, bo z nich nie będzie kwiatów, a tylko będą zabierały energię. I zobaczcie, jak to wygląda. Został taki malutki krzaczek, ale bez obaw. To pięknie zakwitnie. To jest oczywiście młoda hortensja. Starsze tniemy podobnie, ale póki co ja mam tutaj świeżynki, więc nie mam materiału poglądowego.
A tutaj podcinam hortensje olbrzymie Fantom. Również młodziutkie, zobaczcie, mają tylko 4 pędy. Już mi kwitły oczywiście i mam nadzieję, że w tym roku również zakwitną. Gdybym chciała je zostawić tak, aby były wyższe, to bym ścięła je po prostu wyżej i wówczas miałyby mniejsze kwiaty, ale za to więcej. Zdecydowanie jednak wolę, żeby te kwiaty były rzadsze, a większe, bo zależy mi na takich kwiatach jak głowa. A te hortensje, ten rodzaj Fantom, takie kwiaty mogą spokojnie wydawać. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak te hortensje będą wyglądały latem, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ ja przeprowadzam takie spacerki po moim ogrodzie i pokazuję, co się w tym moim ogrodzie dzieje, co rośnie. A że ogród mam młodziutki, bo założyłam dopiero kilka miesięcy temu w ubiegłym roku, to tutaj będzie się działo. Także gorąco polecam subskrypcję.
Dajcie znać, czy takie filmiki Wam się podobają. Serdecznie pozdrawiam i papa. Oczywiście dajcie znać, czy ta moja asystentka tutaj nie przeszkadza, bo może dekoncentrować. No a jeżeli będzie przeszkadzać, to nie będzie występować w filmach. Pozdrawiam i do zobaczenia.